Hejka! Robimy kawę? Kawa musi być, słuchajcie. Kawa musi być. Bo matka nie funkcjonuje bez kawy. Ale, żeby osłodzić sobie ten dzień, zapewne tam już widzicie, jest i o, mój pączek. Jest mój pączuś. Także zapraszam, kochani, na kolejny film. Ze mną taki, może nie przydługi, ale będę chciała, żeby tu coś wpadło konkretnego, ciekawego. Póki co robimy kawkę, szukamy mleka. Mleka, ludzie, dajcie mleka. I wy też róbcie sobie kawkę, czy herbatkę, czy tam wieczorem to oglądacie, to jakieś kakałko. I jedziemy z tym dniem, a wy z tym filmem. Serio? Patrzcie to. Naprawdę, powiedzcie mi, czy ktoś z was robi zakupy po północy? Czy naprawdę nie wyrabiacie się w ciągu dnia? Po co te kobiety tam mają siedzieć do drugiej w nocy? Czy tam ktoś faktycznie przyjdzie o tej porze? Ja nie wiem, dla mnie to jest po prostu wow. Przecież jest dzień, długi dzień i choćbyście pracowali. Nie wiem. Napiszcie, czy ktoś z was skorzysta z tego. Nie wiem, ja to chyba normalnie nie umiem zjeść śniadania, wypić kawy, bo przyniosłam sobie jeszcze album, żeby wkleić naklejki za zakupy. I nie mogłabym w ogóle tak po prostu usiąść i zjeść normalnie, tylko zawsze sobie coś wymyślam, nie? Ale słuchajcie, ja nie siedzę tu sama, nie, patrzcie tu. <laughs> Jest i on, mój towarzysz, żeby mi nie było smutno. Dobra, wklejam i jem w końcu. W międzyczasie odpiszę jeszcze na wasze komentarze, nie? I coś tam pewnie jeszcze przeglądnę. A, Beatko, dziękuję za pięknego aniołka z rana. Poprawił mi humor i czuję ten moc. Pączek połknięty, kawa wypita, naklejki wklejone, a teraz czas się wziąć za to. Tak, to są umyte gary. I za to. Także jest co robić. Wszystko jest pełne i tu, i tu, i tam. <laughs> Także tak wygląda czwartek u mnie. I powiem wam, że przymierzam się, żeby jechać do Lidla, ale nie mówcie Marcie w biegu, dobra? Trochę zmięta, ale słuchajcie, to było jeszcze rano wyprasowane. Musicie mi uwierzyć, ale no byłam na zakupach, byłam Emilę zawieźć do przedszkola. Słuchajcie, co ja z nią rano przeszłam. Chcę iść, ale tak, sukienka, która była przygotowana, to nie, to ja sobie będę wyjmować naczynia, żeby coś robić, bo ja chcę jechać później do tego Lidla, bo tam jest pościel. I chcę zobaczyć tą pościel, bo ja sobie chcę do sypialni kupić białą, jak najjaśniejszą.
Żeby to tak fajnie wyglądało do tych mebli wszystko. Mówię o Emilii. Chcę iść, bo w domu jest nuda. Trochę wam znikłam, ale muszę włożyć garczek. Idziesz, Filipku, tu do mnie? Chodź. Ten. Chcę iść, bo jest nuda w domu, ale ubierać się jej nie chciało. I tak nam pięknie, ładnie zeszło, nie wiem, 40 minut na tym, czy idzie, czy nie idzie. Ja też bym wolała, żeby poszła, bo ja mam ten dzień inaczej zorganizowany, nie ma co chwilę mamo, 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 a to, a mamo, mogę z tobą to. Ja sobie zrobię, co mogę, żeby mi ona nie wchodziła pod nogi. Teraz to. Dobra, za chwilę wyjmę sobie górę. I w końcu zdecydowała się jednak iść. I także w przedszkolu była radość, także nie wiem po co tam rano te przepychanki ze mną. Robię co mogę, żeby nie wyjść z siebie, żeby się nie złościć, żeby ona się nie rozpłakała, bo jak się rozpłacze, to taka była w przedszkole bez przesady, nie? Ale powiem wam, że jest coraz gorzej. Te spinki nie, to nie. I mówi, że będzie jeść, przygotuję jej śniadanie, daję jej, ona już siedzi, nie będzie jeść tego śniadania, masakra jest. Także jak kochana, tak tu potrafi być uciążliwa. Dobra, także przywitam się z wami, jadę z tą zmywarą i za chwilę się do was odezwę. Skończę sobie tu, bo muszę przejść tu i żeby wam nie zasłaniać, albo taką dużą twarzą, żeby nie być do was to. Tak sobie wyjmuję te naczynia i coś wam pokażę. Czy wy też macie tyle kubków? I uwierzcie mi, że to nie są wszystkie kubki, bo mam jeszcze kubki oczywiście świąteczne, które są schowane gdzie indziej. I teraz moment, nachylę się i uwaga, tu są szklaneczki. I słuchajcie, to są takie szklaneczki z, o, na przykład takie coś, z czekolady. W sensie z, dokładnie z Nutelli. Dziecko mi tu podpowiada. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. O, tu jest. O, o, o. Ja sięgam w jednej ręce to, w drugiej tamto. O, takie coś. Widzicie? I to jest szklanka. I one są przeróżne. W okresie, <clears throat> przepraszam, świątecznym są świąteczne. Tu jest coś niezasunięte. A w okresie No to tak jak tu widzieliście. Widzieliście? Są tu jeszcze jakieś inne? Nie mamy innych. Mamy. Tu, tu, tu. To były jakieś takie o. Z misiami. I fajnie się to spisuje, jak przyjedzie dużo ludzi. To właśnie te szklanki jak najbardziej są w użyciu. I tak samo do kampera braliśmy je. Także dwa w jednym. Dzieci zjadają nutellę, a Anka ma szklankę. Pewnie wy też tak macie. Chyba, że przecież chyba, no nie wyrzucacie chyba tego, nie? Z racji takiej, że chcę sobie jeszcze ogarnąć przed tym Lidlem, to przygotuję sobie ciasto na naleśniki. Tu już są wszystkie składniki. Tak wiem, przekoptowałam z mąką. <laughs> Chciałam dosypać, tak dosypałam, że teraz dobrze, że będę robić te naleśniki, to ubiorę tutaj, tu w tym sobie je zrobię. Ale tak sobie pomyślałam, że o, uwaga, uwaga, odsuwam wam taką dużą szafę u góry. Pokażę wam te moje kubki świąteczne, o. Tu macie takie. I one są w szafce u góry, dlatego tak wysoko tu pokazuję. Słuchajcie, to jest najlepsze. Tu i tu. Patrzcie, to jest taki maluszek, a to jest naprawdę duży kubek. Ogromny. Ten jest Emilki, ten jest mój, to jest męża, no i chłopaki też mają swoje. Tu jest fajny jeden, o ten. Zobaczcie, jaki napis. Kubek zamiast rózgi. Także taki. Tu jest jeszcze jakiś tam Mikołaj, podstawka, widzicie? Foczka. Także takie. Dobra, a ja zabieram się za to, bo tam czeka jeszcze na mnie mop, odkurzacz i chciałabym to zrobić właśnie przed godziną, no tak koło wpół do 12 chcę wyjechać, bo do tego Lidla mam kawałek drogi i Emilia jest o wpół do trzeciej z przedszkola, więc zabieram się za robotę. Dzisiaj to wy macie normalnie relacje na bieżąco. Dzień dobry, Fiduś, przywitaj się, halo! No. Relacja na bieżąco, także ciasto na naleśniki zarobione. Ja wiem, że ono zgęstnieje jeszcze, zanim ja będę smażyć. Spoko, doleję to mleka czy mineralne i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Serek utarłam, żeby przełożyć naleśniki. Jeszcze będą jeść z dżemem. Dobra, a teraz za to się bierzemy i tak szybciutko tylko przelecę stół w salonie. Troszkę kurzów, no i odkurzę, umyję podłogi. Filip zamiótł mi schody, także już fajnie. I godzina też jest dobra, zobaczcie. Także mam godzinę na to, żeby ogarnąć dół. Trzymajcie kciuki, żebym się wyrobiła. Patrzcie na to. Kanapa tak. Wszystko wisi w nieładzie totalnym. Mówię, gdzie są te gąbki, które się tam wkłada? No co się z tym stało? I idąc dalej, odkurzałam, jak widzieliście. Patrzcie tu. Tak, jesteśmy w salonie. Widzicie to? Mówię, co to jest? Wyciągam i zobaczcie. Jedno, drugie, A dlaczego? To są zęby mojej Emilii. Nie psa, nie psa. A zaraz wam to udowodnię. Po pierwsze, pies by tego nie schował tu. A po drugie, o proszę bardzo. Powiedzcie, co te dzieci jeszcze wymyślą, no? Tu się nie da zwalić na psa, nie tym razem. Ugryzła, schowała, żeby nikt nie widział. Wcisnęła, myślała, że nie widać. W sumie ja tego chwilę nie widziałam, dopiero dzisiaj odkurzam, patrzę, no fajnie. Także takie przykre sprawy, no ale co zrobić? Przecież nic jej nie zrobię, za to zapytam tylko, dlaczego tak zrobiła, no i tyle. Chyba damy radę, zobaczcie, 5 po 11. A mi zostało tylko dolać płynu. Woda już jest, mop jest, odkurzony jest, także lecimy. Myjemy podłogę. Wpadam w kurtkę i pędzę do Lidla. Udało się! Matka wyjeżdża z domu. Pa, pa! Jadę przewalić trochę kasy, będzie mi od razu lepiej. A wyjdziecie ze mną. Trzymajcie kciuki, żebym coś kupiła, bo jak wrócę i nic nie kupię, to będę wściekła. I do lasu. Patrzcie, jakie tutaj mamy widoczki. Taką mamy drogę. To jest pięknie, to wszystko wygląda. Tylko powiem Wam, że tu są mega, mega zakręty i część ludzi nie jeździ właśnie tędy. Przeniosę się trochę tam, bo jedzie auto. I tutaj przyjeżdża bardzo dużo ludzi na zbieranie grzybów. Z tego, co słyszałam, to teraz też jest bardzo dużo. Dobra, skupiam się na jeździe na razie. To jest punkt numer 1. A tam, widzicie Rossmann? Ha? Zobaczcie. Tu i tu. Matka dzisiaj będzie buszować. Póki co jeszcze trochę czasu. O, tu widzicie, 15 minut. Za 15 minut kończy się przeklęta godzina dla seniorów. Dla mnie to wszystko jest tak chore, że normalnie my się musimy stosować, a seniorzy już nie muszą. Dobra, lecę po bilecik, bo jestem na parkingu i czekam z wami. Jakaś zmutowana ta Biedronka jest. Jest czarna? W czerwone kropki, zobaczcie.
Coś się nie udało.
Coś się nie udało, coś nie pykło. A tu idzie jeszcze taka normalna, o dla porównania.
Tu jest. Tam jest jakaś. To jest taka blondynka trochę.
I tu jest taka normalna. Ale to tu, to nie...
Mam zrobiła. Tu jest.
Coś dziwnego. Jestem, wróciłam. Słuchajcie, z dziećmi w tle. Uhu, bo odebrałam po drodze już Emilkę. Mam to, widzicie ten napis? Widzicie? Na pewno widzicie. Spoko, spoko. To tylko taka duża torba, a tu jest tylko 5 rzeczy, także to będzie myk. Szybko. Zacznijmy od najmniejszej, czyli tak zwane zmywaki. Mytki takie ostre, ja je lubię do szorowania garów, tak wam powiem. Nic innego tym nie czyszczę. Teraz w Lidlu są piżamy, takie grubsze, niby z Zaraz Wam powiem, jak się to ładnie nazywa. Piżama miękki jersey. Miękki pojedynczy jersey. Także tu są spodnie i koszulka, to jest rozmiar 146-152, czyli wiecie już, że to jest dla Filipa. Cena tej piżamki to jest 24,99. Taką też piżamę wzięłam dla mojego męża w rozmiarze L. On nie śpi w piżamach, słuchajcie, nie śpi. Ale myślę, że w niedzielę zamiast w tym szlafroku pół dnia, to fajnie będzie wyglądał w takiej piżamie. Mój mąż nie pali w domu, więc papierochy będzie palił gdzieś tam na zewnątrz, wyskoczy w piżamie. I jak coś. I taka piżama kosztowała 34,99, a teraz coś, po co bardzo popędziłam, to było właśnie to, po co jechałam, czyli torom. Co prawda chciałam inną pościel. Tak Wam pokażę, tu będzie wzór. Ten już jest taki bardzo, bardzo świąteczny, choinki, jakieś tam renifery. To jest duży rozmiar, bo to jest 220 na 200 na łóżko do sypialni. I cena jest 79,90. Powiem Wam, że nie było bardzo w czym wybrać, bo tak jak mówię, ja pojechałam już po godzinie seniora i było mega przebrane, a taką mniejszą wzięłam dla mojej mamy. I to jest taka w rąby, też szara, to jest też taka flanelowa, bo ta też jest flanelowa, chyba nie powiedziałam. Flanelowa i to jest rozmiar 160 na 200 i za tą dla mamy zapłaciłam 59,90. Także takie moje całe zakupy z Lidla. Nie brałam żadnej spożywki, nie brałam żadnej, nic, nic, nic. Weszłam tylko po to i więcej nic nie brałam. Szybko, zwięźle i na temat. Także słuchajcie, ja się żegnam z Wami, bo już są dzieciaki, jak zauważyliście. I chcę, żeby ten film nie był taki mega, mega długi. Kto jeszcze nie kupił pościeli w Lidlu, pędzi, bo naprawdę jest przyjemna i ciepło będzie teraz w zimie spać pod nią. Także dzięki, że byliście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua! Moi kochani, trochę poczytaliśmy i to, co teraz widzicie tam na zdjęciu, to jest nic innego jak biedronka azjatycka. No, powiem Wam, że dobrze, że to znaleźliśmy, bo nie wiem, czy wiecie, to jest owad, może być owad niebezpieczny, bo on gryzie i właśnie tym różni się od naszych znanych nam biedronek. A ich ugryzienia wywołują często alergie, problemy skórne, a w skrajnych przypadkach nawet mogą pojawić się problemy z oddychaniem. Także moi kochani, bądźcie czujni, no moje dzieci o mały włos wzięłyby to za jakąś inną biedronkę i chciałyby złapać do swojego słoika, no mogłoby się to skończyć czasem niezbyt przyjemnie, a teraz jeszcze w tym okresie, kiedy do lekarza jest bardzo ciężko, to myślę, że warto wiedzieć takie Takie informacje po prostu.